Dzień dobry, Agnieszka Prasek, rzecznik prasowy i synoptyk Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Zapraszamy na najnowszą prognozę świąteczną. We wtorek nad Polską zaznaczy się wyraźna zmiana pogody. Przez kraj przejdzie strefa opadów mieszanych, deszczu, deszczu ze śniegiem oraz śniegu. Lokalnie możliwe także marznące mżawki, powodujące oblodzenie nawierzchni dróg i chodników, szczególnie na wschodzie i południu kraju. Temperatura w ciągu dnia będzie oscylować w okolicy zera. Od środy, czyli od Wigilii, pogoda wyraźnie się uspokoi. Do Polski napłynie zimne arktyczne powietrze, pojawi się więcej słońca, nocami zrobi się bardzo mroźno i do piątku temperatury minimalne będą spadać nawet do minus dwunastu stopni Celsjusza. Natomiast w dzień w wielu regionach utrzymają się wartości ujemne. Święta zapowiadają się więc suche i mroźne. Pod koniec grudnia możliwy jest wzrost zachmurzenia i powrót opadów głównie śniegu lub deszczu ze śniegiem, zwłaszcza na północy kraju. Aura stanie się bardziej dynamiczna. Jeśli chodzi o styczeń, to prognozy długoterminowe sugerują więcej zimowych epizodów niż w grudniu. Możliwe będą okresy z mrozem i śniegiem, ale też krótkie odwilże, szczególnie na zachodzie i północy kraju. Podsumowując, najbliższe dni przyniosą nie tylko świąteczny klimat, ale także trudne warunki na drogach oraz silny mróz. Po spokojnych świętach pogoda może jeszcze zaskoczyć. Koniec grudnia, początek stycznia mogą przynieść kolejne opady i zimowe niespodzianki. Warto zachować także ostrożność i śledzić prognozy na bieżąco, bo ta zima jeszcze nie powiedziała ostatniego słowa. A ja ze swojej strony chciałam życzyć Państwu zdrowych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia. Dziękuję.